Cześć, tu Madzia, ze mną jest Wojtek.
Jestem!
A to kolejny odcinek z It Takes Two. I idziemy do słoninki.
Dokładnie. Słoninka! Nie, ona miała słoninka czy słodzinka?
Ona taka słoninka, patrz ile... Słodzinka, ale słoninka bardziej do niej pasuje. No patrz, ile tu słodyczy ma wszystkiego.
No zjadłem takie rzeczy. Co tu trzeba?
A, bo wiesz co, my chyba musimy jakoś...
My musimy ją złapać, patrz!
O matko!
Dobra, dajmy tu, o! Nie, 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 Magda.
Ale co? Czekaj, ona tu wejdzie i co teraz będę...
I trzeba ten przycisk. A, czyli to trzeba z wyprzedzeniem.
Ją wcześniej trzeba będzie.
To wiesz co, dobra, ona ma chyba taki swój kierunek.
You used to be good at this.
Yeah, with dead toys.
Aha, czyli ona będzie dobra, to zróbmy tak.
Tam.
I teraz. Ha!
Szybko poszło. Nie trzeba było te słodyczy jeść, nie byłoby się słoninką i by była mniejsza i prościej by się złapało. Znaczy gorzej byłoby złapać. Yeah!
Hurry, before she escapes.
We're really sorry for this.
Ale musimy ci uszy urwać!
No chyba jej nic nie urwiemy.
No, straciła nóżkę.
No i biedno.
Ale z nas brutale.
Oh, we gotta get her to the edge of the bookshelf.
Cat's on the other side. Come on, grab her.
Będziemy ją taszczyć?
Chyba tak. Ty my jesteśmy okropni normalnie.
Someplace quiet and safe.
No jak w życiu, no. <laughs> O!
<laughs> Ma słoniste pierdy.
This is horrible. I feel so...
Ale ciekaw jestem ciekaw, czy my ją faktycznie dziabniemy tak.
Oh, me too. I'll need therapy after this.
Definitywnie chyba nie.
Maybe we could ask that book.
You crazy? We need to see a professional after this.
Znowu na nas pierdnie zaraz pewnie.
Pewnie te. No to co fragment, nie? No teraz się trzyma.
A, się złapa. O, o. O Boże!
Ach.
<laughs> Ta gra jest tragiczna.
Dawaj, urwiemy! Urwiemy to ucho!
I smutno mi się robi, jak patrzę na tego słonia.
Bo ty wrażliwy jesteś.
Oh, it wasn't a trick.
Ja nie.
Nie pamiętam, miałem takiego dinozaura i też zawsze... O nie.
We're really sorry for this.
<laughs> Jak nogą trzymam, matko.
Don't tell us that.
Myślisz, że to by ją zabiła?
Nie wiem, ale to jest smutne.
Cutie.
Oh, that's good, honey. Yeah.
Yeah, come on, darling. Oh, cutie. Oh, are you okay? Oh, no. You're broken. I'll fix you. Oh, no. Oh, no, cutie. Poor cutie. I'm sorry. I'm so sorry you hurt yourself. No.
May, I think it's working.
No, coś czuję, że te łzy nie zadziałają.
She's crying.
Też mi się tak wydaje. A oni nie mieli się w tych łzach wykąpać czy coś?
Come on! All right, we gotta get down there. Quick.
No właśnie nie pamiętam.
Before she stops. This way.
Come on. Oh my gosh.
Keep it coming, sweetie.
To są sadyści, <laughs> no.
Zwyrodniali rodzice, nie? No właśnie to chciałem powiedzieć.
Sweet, sweet tea.
No nie powiedziałem, że to były słodkie łzy.
<laughs>
<laughs>
Hold on. What?
To mi się trochę skojarzyło. Kojarzysz King Size?
Mhm.
Jak oni też tam zalewali ją tak, żeby się powiększyć.
Why is the spell not breaking?
No, tears should
<laughs>
No.
be the cure. What?
Oh no.
Tomek przyleci, na pewno.
I powiesz, że jesteśmy głupi.
We're stuck like this.
No.
No nie, no dziecko musi jeść, ktoś musi na nie zarabiać.
Tears should be the...
Oh.
What's this? Hey, May.
Leave me alone.
No, list do rodziców.
It's over.
I think it's a letter from Rose. Listen. Dear Mom and Dad, I'm sorry that I did this to you.
What?
I know how to make everything good again. All you have to do is, I think this is it. This is the answer.
Go on, how do we break the spell?
All you have to do is, whoa!
No Jezus.
Ah, not so fast.
Jak zwykle.
Hey, give that back.
That's our letter!
You're not ready for it. To earn this letter, you must work together. You must fix your relationship.
To był ten list dla królowej. <laughs>
No, you idiot!
Zdecydowanie.
Thanks very much. You just ripped up our only ticket out of here.
Yes, I did. Into 4 pieces. You put them together, you get the answer.
Oh, you thick-headed book!
Ole!
Tu mi się ten miecz przydał.
It's time to dive deeper into your
O, to. I ult.
Tak.
souls and collect the 4 letter pieces. Let's go!
Hey, where you going?
Woo!
Get him!
Get the letter! Ah!
Ach, ten Tomek. O matko.
O! To co, my randka w ciemno?
Let us go.
This is abduction!
Nie wiem, dlaczego skojarzyło mi się to z łóżkiem z The Sims 1.
No, this is Dr.
Takim serduszkowym.
Hackett's couple therapy.
Było, no.
Prepare for the roller coaster ride of your life.
Znowu roller coaster?
Give us.
The water!
A tak wydaje, to ja nie za bardzo chcę.
Bravo! You refer to us instead of me. You're a team now.
No, we're not a team and we don't have time for this.
Time. Good, May. That will be our first topic. Aha! Now, do you give each other enough time?
Okay, you know what? We don't. Yeah, because she is never at home.
Excuse me?
<laughs>
I'm working for both of us. I can't be in two places at the same time, can I? Oh, unless you want me to clone myself.
Clone your... Oh, please, don't be ridiculous.
You think time is limitless. That's ridiculous. You have no sense of time.
Aha! Cloning and no sense of time. Good insights. We're making progress already. Great! Get ready. Hi-ya! Wow!
Nie podoba mi się czas i klonowanie.
O matko, też źle teraz o tym pomyślałam. Jak ty to powiedziałeś. Nie, dobra, jest w porządku, jest okej.
Where are we?
Jesteś pewna?
I have no idea.
Voila! Oh, you're inside your family's cuckoo clock.
Eh?
Great.
May, you wish you could clone yourself.
No jeszcze tam nas nie było. Nie, nie chciałam!
Now you can! And Cody, with no sense of time, you will
Dostanę zegarek, prawda?
Zamiast głowy.
now be able to control time.
Uuu, podoba mi się to.
Yeah! Oh, look at that! Hey, whoa! <laughs>
Podoba mi się to.
Aha!
Ale ty masz teraz przewalone, bo mnie jest dwie.
Is that me?
A ja kontroluję czas?
No i co?
You and me.
To możecie nie być.
That's right!
<laughs>
But as you can see, you're on parallel tracks, not connected to each other.
Mam 15 minut, żeby być.
You must follow these tracks and make them meet again.
Ja też mam zegarek na plecach.
Remember that! If you succeed, you will be rewarded your first piece of the letter. Good luck!
No to showman.
No nie?
Go.
Jak takiego jakiegoś amerykańskiego show.
Ta.
So, why do we need to follow
Dobra.
To czekaj.
those wooden dolls?
Ja domyślam się, że muszę to
The book said we have to make the two meet.
O.
So what?
złożyć.
Let's just do it. We need Rose's letter to break the spell.
And off they go.
Okej.
O.
Aha. Masz swoje zatrzymywanie czasu.
Aha, czyli ty musisz się sklonować i zrobić, bo ja nie przejdę.
No nie mogę, bo...
No chyba musisz. A jak te twoje klony?
No ale mój klon jest tam. O, tam se stoi, widzisz?
I co, i nie może nic zrobić?
No nie, ja puszczam. Chyba że tego klona wezmę bliżej, ale... A jakbym wzięła E... Nie, nie mogę teraz klona puścić. Musisz do mnie jakoś przyjść. A ty jak cofasz, to nie możesz?
No zobaczymy. No nie mogę chodzić. A nie, dobra, mogę.
No. Już, będzie się... Ma podwójną kobietę, to się wyzyskiwać będzie.
O!
No i czas musisz spowolnić, jak tylko to zrobisz.
Halo, czas. Nie mogę.
W ogóle czasu nie możesz ruszyć?
Nie, bo ten czas mogę tylko...
Hey, maybe you can reach the door before it closes with your clone.
A tobie się uda.
Zaczekaj.
No widzisz, czyli to tak się robi. A!
I patrz, tutaj mam wajchu. Śmieszne.
O.
Chodź.
Dobra, co my tu mamy?
Dobra.
Czekaj, może najpierw zobaczmy tutaj. To jest. Aha, czyli tu jest przejście dalej i ja tutaj czasem władam. Aha, dobra. Złap się tego haka.
A ja będę mogła? Będę mogła.
Możesz. Teraz ja robię tak.
I co? Ja mam się gdzieś bujnąć?
Tak, na drugą stronę.
Ale gdzie? A, tam na górę.
Za siebie, tam, no. I tu masz przycisk, no.
I to, tak?
I must say, that looks pretty impressive.
Yeah, whoever designed this knew what they were.
O! Dzięki.
Mhm.
Ech.
Weź to cofnij i ja tam może na górę wskoczę. No dobra. Ale postaw klona. No i co, jak ja postawię tego klona?
No właśnie, czekaj, puszczę. A, widzisz, i teraz możesz się cofnąć klonem. O, i ja teraz cofnę czas i ty wejdziesz na górę.
Mówisz, że tak to działa? Ło! Dobre.
Okej, no idziemy dalej. A na dół?
No chyba tam za nimi, nie?
Oh, what a nice oh crap.
Okej. A, bo ty miałeś hak, dobra, okej. Dobra, tutaj widzę, że znowu coś muszę naprawić.
No, jestem.
Tu jest jakaś figurka.
To jest sowa. Czekaj.
Czekaj, ja to puszczę na razie i zobaczę. Zobaczymy, co my tu...
A, dobra. Okej, zrób jeszcze raz. Czekaj, bo umrzyłam. Zrób jeszcze raz.
A nie, czekaj, bo ja mogę kilka rzeczy kontrolować czasem.
Ja tam muszę... Cofnij to. Cofnij figurkę w sensie. Patrz, jak ja tu stanę. Zniszcz figurkę. Widzisz? Jestem tu.
Okej, i teraz mogę to.
I znowu muszę klona mieć. Dlaczego klona? Dobra, zejdę stąd. No nie tak, ale zejdę.
No to nie, czekaj, to musisz wrócić. A czekaj, a tu... Aha, bo tu są te nasze te, dobra. A, bo ty jesteś tam na tym.
No.
Czekaj, pomyślmy, na jakiej zasadzie ma to zadziałać, bo...
No bo ty musisz się rozejrzeć, bo ja jakbym...
No ja cię mogę jedynie do góry... A, dobrze! Zostaw klona. I teraz patrz. I teraz się przeteleportuj. O. Teraz możesz wejść.
A, widział ty.
Dobra, dalej poleciałem. Polecią.
Aha, tak.
There we go.
Tak.
A my?
A my chyba tu. Oj tak.
A, tamtędy, no widzę.
No nie, znowu będzie wagonik.
A co, nie lubisz wagonika?
Ale niedługi. Znaczy wagonik, no takie.
Ciuch, ciuch.
Ciuch, ciuch. Dobra, co tu się z nimi stanie?
Na drugą stronę trzeba ich.
Musimy to odblokować.
No to...
Jakieś przyciski.
A, widzisz. Stój.
Aha, czyli musimy w tym samym momencie, tak?
No a ty co, nie stoisz?
Nie no, ja stoję.
To czekaj, jak zrobię tak.
O, i otworzyło się.
No.
Patrz.
Oh! Cody, look at this one in the center! Whoa!
Okej, dzięki.
Ja sam też mogę? A, chciałem wejść.
<laughs> Otwarz zachciewujki. Jak tu ładnie.
Ua. To też zbudowałem, pamiętaj, ja to zbudowałem.
O, to jest kupione w kukułce, ty.
<laughs>
Wszystko by sobie przypisywał. Dobra, zarobiłeś na to i ty kupiłeś, niech ci będzie.
Oh, wow.
No.
So cool.
So pretty. But where are the wooden figures?
What? Did we lose them already?
<laughs>
Now what?
I don't know. Did that book say anything about what we do if we lose track of those guys?
No, he was just blabbing on and on about time.
Oh, yeah.
Hey, and you agreed with him.
Well, it's true. You're never at home.
Cody, do you really think I'm choosing to be away from home?
I don't know. That's just what it's been like for a long time.
Well, it's not my choice.
What do you mean?
If I lost my job, we'd lose everything.
Okay. But when you're never around, we lose us. Hey, look. There they are.
Oh, let's follow them.
Chyba się zaczynają dogadywać. Troszeczkę.
A, dogadywać, wiesz co? Wyjaśniać sobie to, co tak naprawdę ich boli. Pykłam cię.
Bum.
<laughs> Dzyń, dzyń? I ty.
Tutaj chyba trzeba coś...
A jak ty swoje masz podnieść?
Ty musisz się sklonować tutaj z tej strony i wcisnąć chyba jedno i drugie.
Gotta move faster, May.
Tak. A tam klona zostawiłaś?
Nie, tu sobie zostawię.
O, właśnie.
Gotta keep following those balls.
No, chciałbyś ty.
Dobra, ale wiesz co, poczekaj, Madzia. Chodź jeszcze tutaj zobaczymy, bo wiesz co, tutaj widziałem, że jest sporo rzeczy jeszcze jakichś takich dziwnych.
No, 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 no. Koledzy nie chcą nas puścić. Gdzie żeś spadł?
A, tu można spaść normalnie.
Co ty tam robisz? No to jest dalej całe miasto, widzisz, bo nasze ludki są tam na dole i ty jesteś już tam, gdzie nasze ludki. Ja mogę, opatrz, tu sobie być.
Okej.
A tam? Co tu mi dadzą? Mogę jeździć tędy.
Czekaj, tutaj widzę znowu przesuweczkę.
O! Co ja tam pojadę?
Co to robi?
Wypadłam. Ja muszę tam na górę chcę. Trudno. Może naokoło uda mi się wrócić.
Gdzie jest tamburyn? Dawno nie było tamburyna. Trzeba poszukać.
Dzyń, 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 na obiad!
Nie jestem głodny.
O, ty i nie głodny jestem.
Zjadłem tą fasolkę poprzednio i tak jakoś teraz ciężko.
A. Fajnie tu.
O! Mam tamburyn.
A, gdzie ty jesteś?
Hey, this looks like something speedy.
Tam.
You want to race, May?
Tutaj musisz iść na wprost, w lewo, w lewo, w lewo. Tam i tam będziesz miała taką wnękę. O, tam.
Hey, May, come here.
I co?
No i do środka.
Tu?
Mhm.
Akurat coś zrobimy i będziemy mogli kończyć.
Bombowy wyścig. Podążaj za bańkami czasu i dotrzyj do mety. Mi się to nie podoba.
Why are there bombs strapped to me?
Też mi się nie podoba.
I thought this was just a race.
I guess it's gonna be an explosive one.
Oh, man.
Aha!
Stay on track, Cody.
I will win this. I will not explode.
O, nie w tą stronę.
Run and you won't explode me! Yes!
Don't explode on me. Don't explode on me. I'm still alive!
O kurde, utopiłem się.
Ja też. <laughs> Ja zauważyłam, że tam można.
There we go!
I got this.
No ciekawe.
Fajne, podoba mi się.
Fajne jest to właśnie, że to jest mocno zróżnicowane, wiesz?
Nie w tą stronę! Tak, że to nie są takie, nie są tylko jedne w kółko i to samo, nie?
Come on.
Cool!
Gdzie teraz? Ej, zgubiłam.
No masz pokazane strzałki, ale wygrałem.
Jak mnie ładnie rozsadziło!
<laughs>
Explosive victory.
Dobre to było. Fajne.
Teraz?
Ale fajne, jak chcesz.
No to chodź.
Hey, don't chicken out.
Bo jest tego.
All right, I'm looking forward to this.
Tutaj w ogóle jak się pokazują te bańki, to masz pokazaną strzałkę, w którą stronę musisz iść.
No jest, tylko że wiesz, tu jest tyle elementów wszystkich, że weź to ogarnij.
No, jest.
Ha ha!
To jak jaskiniowiec jakiś.
That's it.
To jak jaskiniowiec.
No tak skaczesz.
That's right!
To najlepsza metoda.
Ej, urwałam się.
Bingo.
Please.
Tylko tu się czasami można złapać tak przez przypadek czegoś.
No. I nie wiadomo w sumie do końca czego.
Easy.
Simple.
A! Jak? Jak to? Nie w tą stronę!
Nothing to it.
Kurde!
Alrighty.
Come on! Będę pierwszy, będę pierwszy, będę pierwszy, będę pierwszy. No kurde.
Hehe. I to już ciebie pięknie wysadziło. Dobrze.
<laughs> Ale czas prawie identyczny.
No. Najgorzej tam jest jedna taka wkrętka, że gubiłam trasę. Nie wiedziałam gdzie.
Tak, tam można się... Najwięcej chyba problemu miałem tam na tej wodzie takiej jakby.
Tak, przy łódkach, no, tam było dziwnie.
Tak.
Dobra, ale my kończymy ten interes. Ze mną był Wojtek.
Mhm, byłem.
Hell Tower, huh?
Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka i widzimy się niedługo w kolejnym, tak więc trzymajcie się, no i cześć.
Pa, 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 pa.
Co tu robi?
Chyba kolejny tamburyn.
Uuu, będzie grubo.
Tak, będziemy wchodzić. Zdecydowanie. <laughs>
Aha.
Wow, that's tall.
No kidding. What could be up there?